ADHD Underground. Za murem systemu walczymy z wiatrem w głowie. Skazani na proszki, na amfetaminie.
To daje ci poczucie tego, jak funkcjonuje normalny mózg.
Serotonina, dopamina, psychotropy.
Wybawienie i strach.
Nareszcie w głowie nie było tyle bałaganu.
ADHD-owiec jest na ciągłym głodzie dopaminowym.
Że jak biorę metylofenidat, to jestem jednokanałowa.
ADHD jest dziedziczne?
To jest taki fajny mit, że się wyrasta, no więc się nie wyrasta.
Nie wspieramy bezradności. Samoobrona, samopomoc przed falą wielkiej diagnozy.
Nie było jeszcze diagnozy w przedszkolu. Ta diagnoza chyba się pojawiła W podstawówce, tak.
w podstawówce.
Bardziej nauczyłem się je rozumieć, kochać i szanować. I z tym pracować w odpowiedni sposób. To rozedrganie jest nazywane ADHD i jest leczone w taki sposób, że nie leczy się przyczyny, <laughs> tylko się leczy objawy.
ADHD Underground. To jest 28 odcinek podcastu ADHD Underground. I to jest odcinek, w którym bohater, który się pojawia, jest, co tu dużo ukrywać, moim przyjacielem od 20 ponad lat. Wiele się razem od siebie nauczyliśmy. I nieprawdopodobnym było dla mnie to, co się z nim stało, kiedy wszedł na własną autorską ścieżkę rozwoju duchowego. A wiedziałem bardzo dobrze, że był zdiagnozowany na nieistniejące jeszcze wtedy pojęcie ADHD, wówczas zwane nadpobudliwością psychoruchową, które maksymalnie utrudniało życie jego nauczycielom i wszystkim w jego otoczeniu, z rodzicami włącznie. W związku z tym Paprodziad Włodzimierz Dembowski, zdiagnozowany już wtedy, szedł przez całe życie nieleczony, a właściwie leczył się wszystkim tym, czym my, rock'n'rollowcy i odlotowcy, leczyliśmy się zawsze, czyli używkami. Aż przyszedł taki dzień, że postanowił, że jednak da sobie z tym radę inaczej. I o tym dzisiaj się dowiemy. Dowiemy się od samego arcymistrza, jak sam siebie określa, foliarzy. Tak, Włodek Dembowski przyszedł nawet w bluzie do studia, gdzie napisane było foliarze. Tę bluzę nosi, podobnie jak to, co wiedzą wszyscy jego bliscy, że nie nosi w okresie cieplejszym obuwia. Ma wiele autorskich zasad antysystemowych, bo jest głęboko antysystemowy i jest bardzo głęboko, jak to się przywykło od pandemii mówić, foliarski.
Moi drodzy, zapraszam na podcast, na spotkanie z jednym z najdłużej żyjących z diagnozą ADHD-owców. Nie znam drugiej postaci, która wykonała taką woltę w krajobrazie mentalno-duchowym. Żyję z tym zadowolony. I to, co dzisiaj za chwilę zobaczycie, to również jest starcie dwóch żywiołów. Trzemy się tak już 20 ponad lat i jakoś dalej tkwimy, więc tego wam wszystkim życzę i zapraszam na dzisiejsze spotkanie w 28 już odcinku podcastu ADHD Underground, w którym nie mogę również zapomnieć o naszych patronach, którzy dosypują co mogą. Jesteśmy im za to bardzo wdzięczni, bo nasz znakomicie radosny, misyjny, w oparach absurdu lecący cel naszej podróży jest jasny, ale tam, dokąd dolecimy, zależy już od was. ADHD Underground. Witam cię, kochany, po raz trzeci. Ta audycja leci i zrobimy z niej jedną, taką wypasioną, żeby wyszło wszystko na jaw, jakim ty jesteś foliarzem prawdziwym. No bo jak się nosi takie bluzki, no to chyba jednak nie po nic, nie?
Nie. Trzeba promować wartości, które człowieka niosą przez życie.
Ale nie od zawsze tak było.
Od zawsze promowałem wartości, które mnie niosły przez życie.
Przed milionami słuchaczy, ja taki mam powiedzonko, wzięte, znane z eterów.
Znane, znane, tak.
A mnie tak kręci za każdym razem, jak to mówię.
Oczywiście.
Chyba nie dojrzałem jeszcze. Słuchaj, to bardzo cię proszę o autoprezentację. Tylko miej świadomość, że przed milionami słuchaczy raczej trzeba się przedstawić ładnie.
Witam wszystkich. Włodzimierz Dembowski, syn Włodzimierza, wnuk Stanisława, Józefa i Kazimierza.
Miałeś trzech dziadków?
Mam? Cały czas mam.
Jak to?
Oni są za mną.
Okej. To ja też mam swoich ze sobą.
Mam trzech.
Ale dlaczego trzech?
Bo jeden
Od mamy, drugi od taty?
od mamy, drugi od taty, a jeden jeszcze taki, który być może się też przyczynił do tego, że tu jestem.
Mhm.
Wiesz, te niektóre sytuacje, tajemnice rodowe i historie powodują, że nie wszystko możemy już wyśledzić, nie wszystko jest w IPN-ie czy w księgach kościelnych, więc staram się po prostu na wszelki wypadek upamiętniać trzech, ponieważ no nie jestem pewien, co tam się wydarzyło dawno, dawno temu, więc moja wdzięczność jest... Mam trzech dziadków, a nie dwóch. To obfitość.
Łodziulek.
Ty wiesz, ile ty swoim przyjaciołom sprawiasz problemów? <laughs> Wiesz ile?
Wydaje mi się, że to ich podejście do życia i do mnie im sprawia problemy, a nie ja.
Musi się zmienić. Pamiętam, jak kiedyś prezydent...
Ja jestem tylko sobą. Tak samo jest z ziemią i ze wszechświatem. Jest jaki jest. Jedni mają z tym problem, inni nie. I to jest kwestia tego, co mamy w sobie. Jeżeli widzimy problem, to znaczy, że go mamy w sobie. No.
Obydwaj wychowaliśmy się w tym mieście, w którym siedzimy w jego centrum teraz środka.
Epickim centrum.
Epickim, jak się tylko to da. Więcej się nie da powiedzieć na środek. I no, nasze życie upłynęło tutaj w pewnym sensie sławieniu. Można powiedzieć, że jesteśmy warsawienistami. Ty stworzyłeś warszawską turystykę ekstremalną, wielkie dzieło, które propagowałem przez ostatnie, nie wiem, 15 lat, może więcej, nie wiem już sam.
I propagujesz cały czas.
No i będę propagował, oczywiście, no nie ma drugiego.
Są to już relikty, można powiedzieć, skansen pewien, ale jeszcze...
Oczywiście. Nie zliczyłbym tych wycieczek z tobą i z tymi wariatami, co chodzili po ruderaliach wszelkich tego miasta, tak jakby szli po amazońskich puszczach. Jest, jest, jest. Nieraz bujaliśmy się na kominie, który mógł upaść. <laughs> Pamiętam. Albo uciekaliśmy przed służbami wszelkimi. Ja to nawet raz z dzieckiem bardzo małym <laughs> uciekałem. <laughs> Jak zapragnąłeś pokazać nam dach galerii handlowej Promenada. A ja zobaczyłem, że lecą sokiści i raczej wyglądają te ochroniarze na takich, którzy chcieliby się zabawić jak na meczu. To zabrałem swoją córkę i uciekaliśmy. Nigdy tego nie zapomnę. Nie wiedzieliśmy, gdzie my właściwie, którymi drzwiami. I nagle otworzyliśmy drzwi, a tam kino. I weszliśmy na horror dla dzieci pod tytułem Koralina, mojego ukochanego pisarza Neila Gaimana. I wytrzymało moje dziecko 10 minut i <laughs> bo było tak strasznie.
<laughs> Dalej musiał uciekać.
I musieliśmy uciekać z tego kina.
O.
Gdzieśmy się schronili. To taka notabene i w ogóle. Natomiast jak się tak mamy dostosowywać, twoi przyjaciele, to ja chcę ci powiedzieć, że pamiętam taką sytuację, jak zburzyli kino Moskwa, alleluja, po wsze czasy pamięć, i postawili Europlex. Jeszcze go nie postawili, tylko taką wiechę wywalili do tego azbestu i szkła. Ja jako dziennikarz telewizyjnego Kuriera Warszawskiego robiłem materiał i zapytałem się prezydenta ówczesnego Święcickiego, mówię, proszę pana, ale pan wie, że tu taka piękna okolica i wszystko w ogóle i ten, i pan to takie coś tutaj ludziom stawia. A on mówi, okolica musi się dostosować do obiektu. Tak sobie pozwoliłem zripostować ripostę Dostosowują się do ciebie twoi przyjaciele i znajomi królika, czy jak to wygląda?
Z królikiem akurat mamy super relację.
<laughs> Łąki Łan, Królik, Włodek, znany polski piosenkarz.
Jestem ojcem chrzestnym jego jagódki. Tak więc takie są naszej przyjaźni skutki.
Okej.
I wszystko jest między nami w najlepszym porządku. Chociaż turbulencje dotknęły Bartka, ale akurat tutaj w tym przypadku myślę, że z takim głębokim zrozumieniem i uszanowaniem sytuacji umiał przetrwać ten szkwał, który się tam wydarzył, przy którym był tak blisko. A tak to, wiesz co, no, jakoś nie za dużo czasu i energii poświęcam na to, by się zastanawiać nad tym, jak sobie ci ludzie radzą. Życzę wszystkim, by sobie radzili jak najlepiej z tym i życzę wszystkim też tego, żeby wracało do nich to, czego życzą mi.
<laughs> Jaki jesteś milutki. <laughs> Słuchaj, bo ty jesteś taki teraz trochę apostoł. Powiedz mi jedną bardzo ważną rzecz. Czy jak już jesteś jednym z tych najwcześniej zdiagnozowanych ADHD-owców, jakich znam? No taka prawda. Jak tutaj w plebiscycie, proszę ciebie, Studia Wolny Mikrofon, to może nawet jesteś na pierwszym miejscu. Ile miałeś lat? Jak cię zdiagnozowali?
Nie było jeszcze diagnozy w przedszkolu. Ta diagnoza chyba się pojawiła w podstawówce, tak.
Mhm. W podstawówce. Mhm. Kiedy nie było jeszcze słowa ADHD, kiedy była psychoruchowa nadpobudliwość.
Byłem.
Były leki? Nie było. Dobrze. I teraz pytanie jest o to, żyłeś z tym ADHD, jak ja cię pamiętam, to raczej je lubiłeś, niż ci przeszkadzało w życiu. Jesteś jednym z tych...
Zawsze przeszkadzało bardziej tym wokół.
Wokół. Oczywiście.
Aczkolwiek konsekwencje tego, że innym to przeszkadzało, też często już potem mi przeszkadzały.
I kiedy już doszedłeś do swojego rozwoju duchowego, czy to jest słowo na temat, czy to, co się z tobą stało, to jest niewłaściwe określenie?
Myślę, że można też w ten sposób to nazywać. No, jest to teraz takie podejście dosyć modne, zwłaszcza w niektórych środowiskach, więc powiedzmy, że tak, że rozwój duchowy.
Mhm. Więc jak doszedłeś do swojego rozwoju duchowego i zacząłeś rozczytywać rody oraz iść drogą medycyny germańskiej, biologii totalnej, czy właściwie to nazywam?
Tak.
To wtedy zmierzyłeś się po raz kolejny ze swoim ADHD na mocy tych umiejętności i wiedzy?
Wtedy bardziej nauczyłem się je rozumieć, Kochać i szanować. I z tym pracować w odpowiedni sposób. Widzieć tego zady i walety.
No i jak to wpłynęło na twoją świadomość deficytów uważności z psychoruchową nadpobudliwością? Nie no, męka jest zawsze. Jakby tego nie nazywać, wiemy, o czym mówimy. I to jest coś, co jednak wybija człowieka z równowagi i na zakrętach, za ostro się wchodzi w zakręty, prawda? I jednak miałeś tego świadomość, że twój pociąg to nie jest pociąg wąskotorowy, tylko raczej PGW.
Wiesz co? Spróbuję jeszcze z innej perspektywy na to spojrzeć.
Okej.
Jakbyśmy sobie popatrzyli przez mikroskop na plemniki u zdrowego samca, to myślę, że teraz, w tych czasach, wszystkie te plemniki zostałyby zdiagnozowane, że mają ADHD.
Mhm. Dlaczego?
Bo są bardzo ruchliwe, bo napierają naprzód, bo się nie oglądają za siebie, bo wyglądają, jakby były pobudzone.
Mhm.
Czyli takie, no trochę można powiedzieć, niegrzeczne.
Mhm.
Czyli takie nieokrzesane. A teraz nie wypada być niegrzecznym i nieokrzesanym, bo mamusia by mogła być zła.
Mhm. Mhm.
A ja polubiłem w sobie to.
Nieokrzesanie i niegrzeczność.
Poczułem, że facet powinien umieć być taki. By umieć być facetem.
Okej.
I już nie muszę być milutki. Za każdym razem i nie muszę się zastanawiać, czy wszyscy będą mnie dookoła lubili, czy nie lubili, czy się na mnie zezłoszczą, czy nie zezłoszczą. To jest ich sprawa. Chętnie o tym pogadam i spróbuję jakoś rozjaśnić różne tematy, ale jakby nie, to nie zostawiam to każdemu.
Ponieważ znam twoich rodziców, staram się przyjrzeć tacie i mamie, po kim ty to masz. Czytałem różne badania na ten temat i wychodzi tak z grubsza, to są wieloletnie badania na wielu tysiącach ludzi, że ludzie dziedziczą to w stopniu takim do 60% przypadków, co nie czyni z tej przypadłości choroby genetycznej. A jednak bada się ludziom dzieciństwo, żeby postawić właściwą diagnozę. I jakoś to tam płynie po generacjach, kolejnych pokoleniach. Nie wiem, kogo wybrać, czy tatę, czy mamę z tym naprawdę nadmiarem energii, jakie w sobie nosili, ale chyba bym postawił raczej na tatę.
Wiesz, tak jak już chyba wspominałem, według tej wiedzy, którą ja dysponuję i która do mnie przemawia, ADHD jest wynikiem życia w środowisku. Środowisko tworzą rodzice, którzy nie potrafią znaleźć wspólnego języka, którzy się nie dogadują, którzy mają zmiany hormonalne wywołane różnymi sytuacjami, stresem, szokiem, którzy się kłócą, no, przy których dziecko nie może zaznać spokoju i nie ma poczucia bezpieczeństwa. Wtedy zaczyna się jak kamerton sygnalizować, że jest rozedrganie w polu, w gnieździe i to dziecko w to rozedrganie wchodzi. I to rozedrganie jest nazywane ADHD i jest leczone w taki sposób, że nie leczy się przyczyny, <laughs> tylko się leczy objawy. Jak zresztą większość tematów tutaj z tej branży, która żyje z leczenia objawów, a nie przyczyn.
Jak większość. Czy chcesz przez to powiedzieć, że twojego syna to nie dotyczy? Nie będziesz mu przekazywał podarunku od swoich?
Ja nie jestem święty. Nie, nie, nie. Daleko mi do tego. Aczkolwiek zrobiłem dużo z intencją między innymi właśnie taką, by mój syn mógł z trochę innego już poziomu wystartować. Żeby miał, już gdzieś tam sobie poszedł inne doświadczenia, żeby może nie miał tak ciężko w tym aspekcie. Aczkolwiek wiem, że nie jestem w stanie swoim działaniem uzdrowić wszystkiego tego, co niosę wraz z całym inwentarzem rodowym, z jego zadami i waletami, a zwłaszcza z tym właśnie, co trudne i co powoduje, że gdzieś ten dobrostan jest tak trudny do osiągnięcia. Ale jednak widzę, że przynajmniej patrząc na moją sytuację, w jakiej ja się wychowywałem, że jednak udało się troszkę poprawić sytuację i nie chcę tutaj teraz wymyślać, o ile to jest lepiej, czy w ogóle lepiej, ale mam takie przeczucie, że bardzo się cieszę z tego, co się udało osiągnąć. Chciałbym, żeby się udało jeszcze więcej, ale też cieszę się z tego, co już się udało.
Odkąd zmieniłeś swoje życie tak intensywnie, że konsekwencją tego było wyjście z zespołu, który budowałeś razem z kolegami przez dobrych 15 lat?
No, byliśmy 21 lat ze sobą.
21 lat. No pamiętam te pierwsze czasy, te średnie czasy i te czasy no już dużego sukcesu. I ten moment, kiedy powiedziałeś, że nie możesz na tych zasadach funkcjonować. Jakie, mówiąc krótko, narzucała pandemia? Bo to było też jakby tym zarzewiem waszego rozstania, prawda?
Tak, to była taka wiśnia na torcie, która już to wszystko, co gdzieś tam narastało pod dywanem, wzięła i już zagarnęła.
Mhm. I to też było pewnie dla ciebie najtrudniejsze zadanie w zrywaniu więzów ze starym stylem życia, z budowaniem nowej drogi.
Tak, ale to było takie szybkie oderwanie plastra, bo na początku to tak właśnie, tak trochę to tak nadrywałem, nadrywałem i to tak trochę pobolało, pobolało, więc przestawałem odklejać i tak to by nie wiem jak długo jeszcze trwało, a tutaj nagle życie pomogło w tym, by ten ciach odlepić. Zrobiło się przez moment gorąco, ale koniec końców czuję, że to było właściwe, że tak było trzeba.
I teraz, kiedy na festiwalu Kazimiernication, który stworzyłeś, oni występują, to już jesteście po burzy.
Myślę, że nie, w każdym z nas ten proces jest na innym etapie, ale są i to jest najważniejsze.
Czy ty się czujesz szczęśliwszy po tym wszystkim w tym swoim nowym życiu?
Wtedy byłem szczęśliwy i teraz jestem szczęśliwy, bo zawsze starałem się być w tym sobą. A to, że się zmieniam, że odkrywam siebie na nowo cały czas, no to tylko powoduje, że te oblicza szczęścia się zmieniają i sposób pojmowania w ogóle szczęścia. Co innego teraz wywołuje we mnie szczęście bardzo często.
Widziałem twoje oczy, jak ci zadałem to pytanie. I mam takie wrażenie, że mógłbym ci pomóc, może zrobię to dobrze, że tobie jednak nie o szczęście teraz chodzi. Tak bardzo jak kiedyś.
Nie chodzi mi tak bardzo już o moje szczęście.
To powiedz teraz, o co ci chodzi?
O szczęście mojej rodziny.
I to jest finito. Sztuka nie ma już takiego znaczenia jak kiedyś. To wypowiadanie się, które ze sceny posyłałeś światu. Różne.
Ma jeszcze większe, ponieważ dużo bardziej przykładam wagę i precyzję do tego, o czym mówię i skąd to wypływa.
Mhm.
Tak więc ta sztuka cały czas jest, cały czas tworzę, ale już nie tylko po to, by sprawiać, by karmić siebie i swojego misjonarza w sobie.
Podzieliłem się z tobą jednym ze swoich tekstów życiowych, a ty mógłbyś się podzielić przed milionami słuchaczy czymś, co napisałeś ostatnio i co chciałbyś, żeby cię reprezentowało? Zawsze podziwiałem piosenkarzy takich jak ty. Jak oni to wszystko w tej głowie mieszczą?
A nieraz przecież nie każdy taki trzeźwy na tę scenę wychodzi. I też nie żyje jak misjonarz orzeszkami i wodą krystaliczną, żeby wszystko tak dobrze w tej głowie się trzymało. Jak wy to ludzie robicie, ci ludzie ze sceny? Jestem gotowy. Nasuwaj.
Ojcze mój, który jesteś we mnie, święć się imię Twoje. Szanuję królestwo Twoje. Szanuję wolę Twoją. Czy jesteś w niebie, czy jeszcze na ziemi.
Czy to jest tekst piosenki, który wysyłasz do ludzi ze sceny? Czy to jest twoja modlitwa, którą ty przetransponowałeś na swój język duchowy?
Dziękuję Ci za dar życia. Tyle mi wystarczy. Przyjmuję to z wdzięcznością, pomnożę, nasycę się tym, napełnię, najem. Tobą się najem. Wierzę, że można zagoić w życiu każdą ranę. O jakim ojcu marzę, niechaj sam takim się stanę.
No to się przedstawiłeś przed milionami słuchaczy. Wysłałeś swój statek do nieba. To jest najlepsza puenta i najważniejsza. Takim cię będziemy teraz identyfikować. I takim cię potem będziemy pamiętać. Kiedyś byłeś takim sowizdrzałem. Sowizdrzałem warszawskim. Coś ty nawywijał tych świzdrygołów pięknych. A teraz jesteś starszy i lecisz takim samolotem.
No i też wywijam. A już inaczej.
Bardzo ci dziękuję za tą wizytę, Włodziu.
Ja również.
Cokolwiek się z tobą dziać nie będzie, jakim językiem mówił nie będziesz, przyjacielem moim będziesz, tak mi dopomóż.
I Wicek Wersal.
<laughs> Fajnie dzisiaj było tak spokojnie sobie przelecieć przez te wysokie góry i niskie doliny. Bardzo ci dziękuję.
Wzajemnie. I może pożegnamy się ulubionym powiedzeniem hodowców świń. Aloha.
See you Ryu. To też jest twoje bardzo fajne. Aloha i see you Ryu.
Gdzieś na szczycie góry wszyscy kiedyś spotkamy się. Jest na świata, który kocha i rani nas dzień w dzień.
ADHD Underground. Nie ma co ukrywać, że jak się spotyka przyjaciela z niełatwą drogą życiową, od której często się odstaje, którą często się samemu krytykuje, której się nie do końca rozumie, a jednak widzi się, że mu życie kwitnie, to człowiek się zastanawia. Jak to wszystko zmieścić w głowie, drogi Włodziu? Jak ty sobie sam w głowie to wszystko mieścisz? A jednak idą za tobą ludzie, a jednak nie było tylu zgłoszeń, tylu maili od twoich zwolenników, od ludzi, którzy w twoim myśleniu i działaniu znajdują również swój sens na naszych skrzynkach ADHD Underground, Studia Wolny Mikrofon. Do tej pory ty, Włodziu, zrobiłeś największe zamieszanie. Moi drodzy, daliśmy głos foliarzowi i on przemówił. I jedziemy dalej, proszę Państwa. Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. A może jednak stało się bardzo dużo. Jest w każdym razie o czym rozmawiać, o czym dyskutować. I to możemy przenieść na naszą grupę dyskusyjną ADHD Underground Podcast. Tam za chwilę rozpoczniemy wyciąganie argumentów za i przeciw postawy takiej, jaką zareprezentował Włodzimierz Dembowski, niegdyś zwany Księżul Sporysz, Włodyga, aż w końcu Paprodziad, przewodnik Papro Akademii. ADHD Underground. Za murem systemu walczymy z wiatrem w głowie, skazani na proszki, na amfetaminie.
To daje ci poczucie tego, jak funkcjonuje normalny mózg.
Serotonina, dopamina, psychotropy.
Wybawienie i strach.
Nareszcie w głowie nie było tyle bałaganu.
ADHD-owiec jest na ciągłym głodzie dopaminowym.
Że jak biorę metylofenidat, to jestem jednokanałowa.
ADHD jest dziedziczne?
To jest taki fajny mit, że się wyrasta, no więc się nie wyrasta.
Nie wspieramy bezradności. Samoobrona, samopomoc przed falą wielkiej diagnozy.